Uwaga gracze, gra Dalgona została zakończona. Dziękujemy za uwagę. Miałem coś jeszcze dodać. A, dołączą do nas czwórka nowych graczy. Mam pytanie, czemu cały czas dołączają nowi gracze? Przecież to jest nie fair, my musieliśmy przeżyć tyle, a oni nie. A ponieważ publiczność potrzebuje zabawy i my też im robimy te same konkurencje co wy, tylko na osobności.
Siema, ja jestem Kraju, mam numer zero piętnaście i no, lubię placki.
Cześć, jestem Jęder, Jędrek i, i mam ogólnie numer sto osiemnaście i ten teges. <laughs>
U V I P-ów. Założę się, że ten cały Jędrek nie przejdzie nawet jednej konkurencji.
A, tak? To się zakładamy.
Stówka?
Może być.
W głównej sali.
<clears throat> No, witajcie, ja jestem dziadek i no... I no, mam numer sto dwadzieścia jeden i no... A! Co mi, co mi strzeliło? W krzyżu!
Witajcie, ja jestem Jezus, mam numer siedem siedem siedem.
A więc tak, dlatego że ciastka Dalgona poszły nam bardzo szybko, zdążymy jeszcze zrobić jedną konkurencję w ten dzień. Proszę pójść za mną. W sali Pentaklion. Zapraszamy już pięciu losowych uczestników. Aha, i jeszcze jedno. Niestety nasz asystent budowy się pomylił i źle mapę narysował. I niestety zamiast pięciu tylko trzy osoby się mieszczą. Więc będą trochę pow- będzie trochę powtórzenia tych zadań. Nieważne. Macie trzy minuty na dojście do czasu. Jeżeli nie uda się jednemu z was, cała drużyna odpada. Zaczynajcie. Start! Raz, dwa, trzy, cztery. Pierwsza konkurencja. Proszę. Zaliczone. Brawo. Proszę uderzyć tak, żeby upadło.
I opa.
Niezaliczone. Kurka, mogę kolejną szansę? Macie już całe dwie minuty. Macie nielimitowane próby, dopóki czas nie minie.
Dziękuję za kamień.
Zaliczone. Teraz są kostki. Trzeba je podrzucać i łapać. O nie. Ja nie mam rąk!
Ha, dobra, uda mi się. A, nie złapałam. No dobra, no to od początku. Ło, a.
Po dwóch minutach później.
Dobra, się tylko to złapię. Nie.
<coughs> Nastał koniec czasu. O nie! Zapraszamy teraz nową drużynę.
Pła!
Jo, dziadki, gu... Coś mi znowu pęknęło.